Flagi państwowe, związkowe i czarne umieszczone na budynkach, brak lekcji, tak w poniedziałek, w dniu strajku w oświacie, organizowanego przez Z N P i F Z Z, będzie wyglądać część szkół i przedszkoli w Polsce. Według Z N P zamiar udziału w strajku zadeklarowało blisko osiemdziesiąt procent placówek. Strajk jest bezterminowy. Związek Nauczycielstwa Polskiego i Forum Związków Zawodowych w styczniu rozpoczęły procedurę sporu zbiorowego. W ich ramach przeprowadziły referenda strajkowe. Według Z N P z informacji zgromadzonych do czwartku rano wynika, że w strajku zamierza wziąć udział siedemdziesiąt dziewięć przecinek siedemset dwadzieścia pięć procent ogółu szkół i przedszkoli w całym kraju. Największy odsetek szkół i przedszkoli deklaruje przyłączenie się do akcji strajkowej w województwach kujawsko-pomorskim dziewięćdziesiąt jeden procent, łódzkim osiemdziesiąt siedem procent, zachodniopomorskim osiemdziesiąt pięć procent, wielkopolskim osiemdziesiąt cztery procent, świętokrzyskim i śląskim po osiemdziesiąt dwa procent, warmińsko-mazurskim i dolnośląskim po osiemdziesiąt jeden procent. Z danych Z N P wynika, że w dziewięćdziesiąt dwa przecinek zero cztery procent szkół i przedszkoli, z tych, w których odbyły się referenda, pracownicy opowiedzieli się za strajkiem. M E N podawało w ubiegłym tygodniu, że według danych przekazanych przez kuratorów oświaty od dyrektorów odsetek szkół, w których przeprowadzono referenda strajkowe, wynosi pięćdziesiąt osiem przecinek siedem procent. Według Państwowej Inspekcji Pracy spory zbiorowe prowadzi czterdzieści dwa przecinek siedemdziesiąt sześć procent placówek. Termin protestu zbiega się z zaplanowanymi na kwiecień egzaminami zewnętrznymi. dziesiątego, jedenastego i dwunastego kwietnia ma odbyć się egzamin gimnazjalny, piętnastego, szesnastego i siedemnastego kwietnia egzamin ósmoklasisty, a szóstego maja mają rozpocząć się matury. Zgodnie z procedurami opisanymi w ustawie o rozwiązywaniu sporów zbiorowych strajk jest legalny, gdy ogłosi go związek zawodowy. Żadna inna organizacja ani grupa pracownicza nie może proklamować strajku. Przed jego ogłoszeniem zostały wyczerpane rokowania i postępowanie mediacyjne, a żądania pozostających w sporze pracowników dotyczą wyłącznie warunków pracy, płac, spraw socjalnych albo praw i wolności związkowych.
Ogłoszenie strajku w placówce musi poprzedzić akceptacja większości głosujących w referendum strajkowym. W referendum musi wziąć udział co najmniej pięćdziesiąt procent uprawnionych do głosowania w danej placówce. Zakładowa organizacja związkowa, która jest stroną w sporze, musi przed strajkiem poinformować o nim pracodawcę. W przypadku szkół i przedszkoli jest nim dyrektor placówki. Z kolei dyrektor szkoły ma powiadomić o akcji rodziców i tak zorganizować pracę placówki, żeby nauczyciele, ci, którzy nie przystąpią do strajku, mogli zająć się uczniami, którzy przyjdą do szkoły. Ostateczną decyzję o tym, czy przystąpi do protestu, każdy pracownik podejmuje w dniu strajku po przyjściu do pracy. Strajk polega na powstrzymaniu się od pracy. Żadna osoba pracująca w szkole lub w przedszkolu, która uczestniczy w strajku, nie może być zmuszona przez dyrektora do podjęcia czynności związanych z jej zawodem czy z opieką nad dziećmi. Udział w legalnym strajku nie może stanowić podstawy zastosowania przez pracodawcę jakiejkolwiek sankcji wobec pracowników. W ubiegłym tygodniu dyrektorzy zawiadamiali rodziców na wiele sposobów, między innymi za pomocą dzienników elektronicznych, tradycyjnych ogłoszeń wywieszonych w szkołach oraz na zebraniach z rodzicami. Apelowali, by w czasie strajku nie przyprowadzać dzieci do przedszkoli i szkół, gdyż tam, gdzie będzie strajkować cała kadra lub jej większość, trudno będzie zorganizować opiekę nad dziećmi. Do strajku przygotowały się samorządy jako organy prowadzące szkoły i przedszkola. Przykładowo w Warszawie już miesiąc temu powołano sztab kryzysowy, który ma koordynować działania samorządu w czasie strajku. Według danych urzędu strajk obejmie trzysta dwadzieścia jeden z trzystu siedemdziesięciu sześciu szkół i zespołów szkół. Zamkniętych będzie prawie sto sześćdziesiąt przedszkoli. Jednocześnie około połowa ze strajkujących szkół zapewniła, że mimo strajku będzie mogła zapewnić zajęcia opiekuńcze.
Miasto informuje, że na czas strajku przygotowało bezpłatne aktywności w miejskich instytucjach kultury i sportu. Baza zajęć, a także lista strajkujących szkół i inne informacje znajdują się na stronie urzędu. Część pracodawców poinformowała zaś w ostatnich dniach rodziców, że może przyprowadzić ze sobą dzieci do pracy. W sobotę i w niedzielę w niektórych miastach w Polsce, między innymi w Warszawie i we Wrocławiu, odbyły się manifestacje rodziców i uczniów popierających protest nauczycieli. Od dwudziestego piątego marca do niedzieli włącznie trwały negocjacje rządu ze związkami zawodowymi zrzeszającymi nauczycieli. Rządowe propozycje dla nauczycieli to w sumie prawie piętnaście procent podwyżki w dwa tysiące dziewiętnastym roku dziewięć przecinek sześć procent. Podwyżki we wrześniu plus wypłacona już pięcioprocentowa podwyżka od stycznia, skrócenie stażu, ustalenie kwoty dodatku za wychowawstwo na poziomie nie mniejszym niż trzysta złotych, zmiana w systemie oceniania nauczycieli i zmniejszenie biurokracji. Rząd przedstawił także nowy kontrakt społeczny dla nauczycieli, obejmujący podwyżki i zmiany warunków pracy. Nauczyciel dyplomowany po wprowadzeniu zmian otrzymałby w kolejnych latach, w wariancie pensum dwadzieścia dwa H w dwa tysiące dwudziestym, sześć tysięcy sto dwadzieścia osiem złotych, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt trzy złote, dwa tysiące dwudziestym drugim, siedem tysięcy sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, dwa tysiące dwudziestym trzecim, siedem tysięcy siedemset cztery złote. W przypadku ustalenia pensum na poziomie dwadzieścia cztery H, poziom średniej O E C D, nauczyciel dyplomowany mógłby liczyć średnio na następujący wzrost wynagrodzenia dwa tysiące dwudziestym, sześć tysięcy trzysta trzydzieści pięć złotych, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, siedem tysięcy czterysta trzydzieści cztery złote, dwa tysiące dwudziestym drugim, siedem tysięcy osiemset złotych, dwa tysiące dwudziestym trzecim, osiem tysięcy sto złotych. Zwiększenie pensum byłoby kroczące i obejmowało cykliczne jego podnoszenie co roku, wraz z przyznaną podwyżką, aż do osiągnięcia pułapu dwadzieścia dwa lub dwadzieścia cztery godzin przy tablicy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Forum Związków Zawodowych i Związek Nauczycielstwa Polskiego w trakcie negocjacji zmodyfikowały oczekiwania, początkowo upominały się o tysiąc złotych podwyżki, i obecnie postulują trzydzieści procent podwyżki rozłożonej na dwie tury, piętnaście procent od pierwszego stycznia i piętnaście procent od pierwszego września B R. Krajowa Sekcja Oświaty i Wychowania N S Z Z Solidarność negocjowała między innymi podwyżkę wynagrodzeń w wysokości piętnastu procent od stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz zmianę systemu wynagradzania, według którego pensje nauczycieli byłyby bezpośrednio powiązane z przeciętnym wynagrodzeniem w gospodarce narodowej. W niedzielę wieczorem porozumienie z rządem zawarła tylko Oświatowa Solidarność. Z N P i F Z Z odrzuciły propozycję rządu. Wicepremier Beata Szydło, informując o zawarciu porozumienia, zaznaczyła, że sprawy dotyczące zmian systemowych zostawione zostały na później. Przewodniczący Sekcji Krajowej Oświaty i Wychowania N S Z Z Solidarność Ryszard Proksa powiedział zaś, że S osiągnęła wszystkie punkty, które zgłosiła do negocjacji. Zapowiedział, że związek odwoła pogotowie strajkowe. Szydło zapowiedziała, że rząd jest gotów, jeżeli pozostałe centrale związkowe zwrócą się z propozycją takich rozmów, do kontynuowania dialogu, bo, jak podkreśliła, to jest potrzebne polskiej szkole. Chcemy, żeby ten protest jak najszybciej się zakończył i moja prośba, wielokrotnie wyrażana, pamiętajmy, że będziecie protestowali, kiedy młodzi ludzie przystępują do jednego z najważniejszych egzaminów w ich życiu. Dla wielu z nich to będzie pierwszy taki egzamin, powiedziała wicepremier. Zwróciła się z apelem do protestujących, rozważcie to, jest jeszcze trochę czasu, czy nie złagodzić tego protestu w czasie egzaminów tak, żeby młodzież te egzaminy spokojnie mogła napisać. Prezes Z N P Sławomir Broniarz, po niedzielnym spotkaniu, po raz kolejny ocenił propozycję rządu jako nie do przyjęcia. Jak mówił, propozycje rządu są nieadekwatne do oczekiwań środowiska nauczycielskiego, notabene rozbudzonych także wieloma wypowiedziami rządu. Podkreślił, że nie ma powodu, by strajk nauczycieli nie rozpoczął się w poniedziałek. Poinformował, że do protestu dołączyła wielusettysięczna rzesza osób nie należących do żadnego związku zawodowego.
Szef branży nauki, oświaty i kultury F Z Z Sławomir Wittkowicz mówił, że w czasie niedzielnego spotkania rząd pozorował jakikolwiek rozmowy. Według niego, propozycja rządu sprowadza się do dwóch rzeczy: jak będziecie więcej pracować, to jest szansa, że za cztery lata będziecie więcej zarabiać oraz jak będzie was mniej i nie zmniejszymy nakładów na oświatę, to być może nawet zrealizujemy dla niektórych jakieś podwyżki. Przez ostatnie dwa tygodnie pieniądze znalazły się dla wszystkich, nie tylko dla ludzi. Nie ma ich tylko dla nauczycieli, dodał Wittkowicz. Przewodnicząca Rady Dialogu Społecznego Dorota Gardias zadeklarowała w niedzielę wieczorem, że jest dalej gotowa do mediacji, jeżeli któraś ze stron w trakcie strajku będzie miała propozycję i będzie chciała rozmawiać. Ogólnopolski strajk organizowany przez Z N P i F Z Z nie jest pierwszym protestem w tej formie w oświacie w Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Po raz ostatni po taką formę protestu sięgnięto w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy przeprowadzono strajk jednodniowy.